30 stycznia 1920 roku do miasta wkroczyły pierwsze oddziały Wojska Polskiego. Po 148 latach doczekaliśmy się wyzwolenia. Jak do tego doszło?
Zamach dokonany w Sarajewie na austriackiego księcia Ferdynanda okazał się iskrą, która rozpaliła europejski, a następnie światowy konflikt. Toczone walki na frontach przeszły do historii jako jedne z najkrwawszych, co jeszcze bardziej zostało spotęgowane wprowadzeniem do walki nowych broni, takich jak samoloty, czołgi, gazy trujące oraz karabiny maszynowe. Wśród europejskich narodów stłamszonych dotychczasowym panowaniem wielkich mocarstw zaczynały się odzywać narodowo-wyzwoleńcze resentymenty. Wybuch I wojny światowej również dla Polaków otworzył nowe możliwości na odzyskanie upragnionej wolności. 2 sierpnia 1914 roku w Bydgoszczy ogłoszono stan wojenny. Wiązało się to z wieloma utrudnieniami w codziennej aktywności mieszkańców miasta. Z powodu ciągłej bliskości frontu miasto przygotowało się również na wypadek zajęcia przez nieprzyjacielskie wojska. Przygotowano w tym celu urzędy i inne instytucje do ewakuacji na zachód.
9 listopada 1918 roku na wieść o klęsce na frontach abdykował niemiecki cesarz Wilhelm II. Tego samego dnia w Bydgoszczy doszło do zamachu na generała Krausego, wojskowego komendanta miasta. 10 listopada po manifestacji na ulicy Gdańskiej zawiązała się w koszarach artyleryjskich, w których się obecnie znajdujemy, Rada Żołnierska. Kolejny dzień przyniósł powstanie w Bydgoszczy Rady Robotników. Obie rady się połączyły i pomimo, że w jej składzie znajdowali się również Polacy, reprezentowała interesy jedynie niemieckie. W odpowiedzi na niemieckie działania 16 listopada 1918 roku powstała w Bydgoszczy 38-osobowa Polska Rada Ludowa. Na jej czele stanął dr Jan Biziela.
26 grudnia 1918 roku w Poznaniu pojawił się Ignacy Jan Paderewski. Zjawił się tam przejazdem, a celem jego podróży była Warszawa. Następnego dnia swoją paradę wojskową na Świętym Marcinie urządzili Niemcy. W jej trakcie zrywano polskie koalicyjne flagi, napadano na polskie instytucje. Doszło do zamieszek, w wyniku których wywiązała się walka, podjęta następnie przez oddziały kierowane przez Polską Organizację Wojskową Zaboru Pruskiego oraz Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Tak rozpoczęło się Powstanie Wielkopolskie.
W tym samym czasie w Bydgoszczy Zarząd Rady Ludowej na miasto Bydgoszcz i Przedmieścia apelował do polskich mieszkańców o wstrzemięźliwość w działaniu. O ile strona polska nawoływała do niepodejmowania pochopnych decyzji i akcji, co mogło spowodować przeciwdziałanie żołnierzy stacjonujących nadal w garnizonie, to strona niemiecka rozpoczęła organizację specjalnych oddziałów do walki z rzekomo mającym wybuchnąć polskim powstaniem w Bydgoszczy. Spośród żołnierzy, kolejarzy i mieszkańców powołano do życia trzeci batalion Grenzschutzu. Żołnierze służący w tej formacji dali się poznać polskim mieszkańcom miasta z jak najgorszej strony. W ramach rozwijającego się powstania teren walk systematycznie ulegał rozszerzeniu, zbliżając się do samej Bydgoszczy. Zdobycie przez powstańców Złotnik Kujawskich otworzyło możliwość zajęcia również okolicznych niedużych miejscowości sięgających aż po Chmielniki leżące zaledwie 19 km od Bydgoszczy. 20 stycznia Niemcy ruszyli z kontrofensywą na Chmielniki, którą jednak udało się zatrzymać. Polacy następnie w nocy natarli na Brzozę. Nieprzyjaciel dysponował dużymi siłami z pociągiem pancernym na czele. Szczególnie zaciekła wymiana ognia toczyła się o dworzec kolejowy. Ostatecznie to powstańcy zdołali gwałtownymi natarciami przechylić zwycięstwo na swoją stronę. Pojawienie się niemieckiego pociągu pancernego jednakże odmieniło sytuację. Silny kontratak Niemców, osłanianych przez artylerię, odrzucił powstańców z Brzozy i Chmielnik aż do koryta Noteci. W bitwie pod Brzozą zginęło 19 żołnierzy z pierwszego pułku grenadierów kujawskich pod dowództwem kapitana Pawła Cymsa. Do samej Bydgoszczy nigdy jednak powstanie nie dotarło. I mniej cierpliwi bydgoszczanie starali się przedzierać przez linię frontu i dotarłszy do wojsk powstańczych, wziąć czynny udział w walkach wyzwoleńczych. Z tej przyczyny również w Bydgoszczy znajduje się pomnik nieznanego powstańca wielkopolskiego.
19 stycznia 1920 roku w sali posiedzeń Ratusza Miejskiego doszło do przekazania symbolicznego klucza do bram miasta. Przekazywał go niemiecki burmistrz Hugo Wolf na ręce komisarycznego prezydenta miasta Jana Maciaszka.
20 stycznia 1920 roku o godzinie 10:40 do miasta wkroczyły pierwsze oddziały Wojska Polskiego. Był to oddział saperów dowodzony przez podpułkownika Witolda Butlera oraz patrol konny 17 Pułku Ułanów.
O godzinie 12 na płytę Starego Rynku, wcześniej zwanego Placem Fryderykowskim, wjechał trzeci szwadron 16. Pułku Ułanów Wielkopolskich, dowodzonych przez rotmistrza Stanisława Wyskotę Zakrzewskiego oraz 62. Pułk Piechoty pod dowództwem majora Bernarda Śliwińskiego, późniejszego prezydenta miasta. Polskie wojsko było tłumnie witane przez miejscową polską część mieszkańców miasta. Na ich czele stał komisaryczny prezydent Jan Maciaszek. Godzinę później dociągnęła reszta oddziałów 15. Dywizji Piechoty, w tym 15. Pułk Artylerii Polowej. 2 dni później na uroczyste przyłączenie miasta do odrodzonej Rzeczpospolitej przybył dowódca frontu wielkopolskiego generał Józef Dowbor Muśnicki. Bydgoszcz stała się wolna i niepodległa.